Przez dziurę w mózgu gwiżdże wiatr. Czarna to też tam był.
Pieśń pierwsza. Nieśmiertelność jest sprawą głupią i smutną. Rafał Wojaczek. Punkt wyjścia okazał się jej ciemnymi ramionami, w których przyszło nam się urodzić i mieszkać. Lewą ręką zasłoniła nam oczy zapatrzone w wieczność. Prawą pchnęła w dolinę porośniętą zmysłami. My, głupi, biegliśmy przez nią w stronę nurtu rzeki, zamiast iść na oślep, ciesząc się każdą igiełką na skórze. Po zdjęciu maski okazało się, że śmiertelny wróg nosi twarz przyjaciela, który swoją niemą pieśnią porusza mieszkające w nas instrumenty.